Piękne polskie czcionki w grze. Znaczy to nie jest w grze, to jest nakładka. Można ją wyłączyć. Dobrze. Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony... Ała! Mimka! Zaczęło się, zaczęło. Z tej strony Corle i zapraszam do kolejnej części przygód w grze Immortals Fenyx Rising. Gdzieś wspomniałem i na odcinku i jest w opisie filmu.
Wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do kolejnej.
Słyszę siebie. Już nie słyszę siebie. Dzisiaj mam kubeł z domowym kompocikiem. Dziękuję mamie za te wytwory domowe i trochę zdrowia w kubku. O! Blackjack czołem, czy ja mogę na bardziej czytelne tło to nakierować? Myślałem, że nie będzie, a czeka, nadal nie było. Kurczę, bliska, z bliska. Zaraz rozszyfruję. O kurczę. Ale zaliczone! Ten nasz no, wiedział, w którym momencie przełączacie. Co i tak musimy... No nie, znowu? A, dobra. A jeszcze mamy tyle do zrobienia. Gry Ubi. Zmienili, bo do tej pory było tak...
Any electrum burning a hole in your pocket?
Cichej tam, te elektrum. Do tej pory było tak, że jak ktoś oddał krew, no to miał dzień wolny w pracy.
Let me know if you're in the market for anything.
Zmienili teraz zasadę, że jak ktoś odda...
I'm here selling if you're buying.
Idź stąd! Ale dzban otwarty. Zapraszam na partę. Gorący dzban. Zaliczony. Bardzo dobrze. Czy rozumiem? A Ares jest tym gorącym dzbanem. Nie wiem trochę, czemu te portale tak demonizują rynek gier używanych, bo moim zdaniem to jest tak, VPN-y, jakieś tam kombinacje, zakupy z Brazylii i tak dalej. Czy już nie mówiąc o piractwie, no to nie popieram. Jestem bardzo na nie. No to tak, o coś tu się jeszcze pojawiło, no tak właśnie słyszałem. No tak używki. Jakoś nie czuję tego problemu. <laughs> No. O tak. Piękny cytat. Teraz właśnie, zaraz wrócimy do myśli, tylko teraz właśnie Twitch zauważył piękny problem wyciągania zdań z kontekstu, tak? Używki, nie czuję tego problemu, tak? No nie, no to no, rozumiem, no.
Are you finished? Yes. Yep.
No i to jest to, co ja ze Staszkiem mówiłem. To o to mi chodziło. Tak, po angielsku to jest yep, to jest tak. Yep. Coś takiego w Settlersach mówiły ludziki, jakim się tego, jakim im... To jest to, Staszek taki poliglota, niby angielski rozumie, a nie rozumie. No, perfection.
Czy widziałem nową grę autorów Medieval Dynasty? Nie, nie widziałem. A co oni mają tam nowego w takim razie? Bo ja wiem, że oni tam w ogóle jeszcze przed Medievalem... O, jak dostał! Jak odbił! O kurczę, ale to wróciło do nas pięknie. O, Windows, dziękuję ci. No, nie wierzę w to. Co widzę? No czemu on nie ginie? Popsute hitboxy, no właśnie. Jak ja mam tutaj pro skilla pokazać, jak mi się hitboxy psują? No my chyba musimy po tym dynksie przeskoczyć. A to nie ma co kombinować. O, nie! Coś ty zrobił! Wracaj! O kurczę! Skocz i użyj tych strzał? Ale mowa których? A, okej, rozumiem te... Oj, no ale leć, kurczę, nie przestawiłem chyba wiatru. LB... No chwytaj się! Chwytaj się! To będzie ciekawe, no. Nie wiem, czy mamy je ominąć w locie, czy w ogóle jest taka możliwość omijać je w locie. Spróbujemy. Feniks, ale góra, góra! Pull up, pull up! No. Nie przesadzaj. No, czemu tak? Na dziewiątą. Wracać, bo tutaj... O, a pięknie, żeś skoczył. Co byśmy mogli sobie kupić? Pakiet postaci. No świetnie. Świetny pakiet postaci.
Mam taką monetę. No właśnie widziałem na Insta Stories. Zresztą będąc przy Instagramie, jak już tutaj... O, aha, myślałem, że to był koń schowany w wazie, chyba za długo Y trzymałem. Teraz tak, podwójny skok był tu, bieganie było nasz. Czy jest wszystko ok z dźwiękiem? Bo nie wiedzieć czemu. To jest przerażające. A jednocześnie... Ała, ło, jaka gleba! O. Dobra, no chyba nam nie będzie przerywał w kociołkowaniu. Uuu, to i tak więcej nie uważymy. Tu możemy parę zrobić, a te już mamy na full. Cześć! Ale jakie uprzejme te potwory, że nam nie przeszkadzają. Słyszałem, że na studiach ludzie <laughs> Nie no, świetnie to wygląda. To jest takie ładne pobojowisko w okolicy. Chyba nie ma żadnych potworów, możemy lecieć. Aha. Co tam jest u góry? Wiecie co, bo się okaże, że po walce w ogóle nie przetestuję tego.
A, to tak... No nie! Wow! Wow! Znaczy świetna opcja, ale to są lasery. No czemu żeś rozwalił No... No nie, dali kolejną. To rzuć to gdzieś tam. No i proszę mi nie spadać. No nie. Mam świadomość, że są osoby, które... Stój! No co za wredna skrzynka. Gdzie? Spróbujemy tam na dół to wywalić. Coś na swój temat niemiłego. No nie wierzę, tam też nie ma miejsca dla niej. Zaczynając na przykład serię z The Last of Us. No nie wierzę. Chyba ją wywalimy po prostu gdzieś tu na bok i tyle. Musimy trochę łagodniej. Oj nie, no co żeś ty zrobił, Feniks? Feniks. Kurczę, skoro ludzie się świetnie bawią w takim... Oj, najgorzej, musimy to tam do góry. No nie, jeszcze gorzej, zostaw tę skrzynkę. To i całą drogę ze skrzynką lecieć, źle nogę postawił. Napotkano. Najgorzej. Nie lubię harpii. Znaczy nie lubię, bo jedyny pomysł, jaki na nie mam zawsze, to tylko łuki strzała. O nie, ile to potrwa? O, tak, to jest całkiem niezły pomysł. To jest gorszy pomysł. Ale to było idealne, ale czemu tak mało? Jak nam zabrała? HP! Co tu się przed momentem wydarzyło? Że ja też tego nie zapisałem. Złaź stąd! Feniks! Nie wiem, czy się nie wybraliśmy za szybko na naszą koleżankę. Jeszcze wołam mniejsze harpie. No nie, no. Dlatego są grywalne, bo mało zmieniają do oryginału. Wow! A, bo to woda do pływania, okej. Chyba warto by było na tym stać i strzelić. No proszę, jakie... O, nie proszę. No! A może to nie takie głupie? Ha! Cyk! IQ 200. Dziękuję. Praca po godzinach. Do późna, no i świetnie. Ładuj się tu. Nie, nie, giń, giń, nie! No co żeś zrobił, Feniks, miałeś upaść do dziury. No, to jeszcze raz próba. To nie jest takie proste, bo... Chyba, żebyśmy spróbowali, tylko żeby znów nas to w lasery nie wpakowało. Mam nadzieję, że będzie czas. Leć! No leć! Feniks, czemu nie... Świetnie. Coś się ładuje. Coś się ładuje.
<gasps> Rodzice chyba mi odblokowali. Albo nie. No niestety, no nawet jakbym chciał, no to sklepy Ubisoftu u mnie nie działają. Mam bana.
Ah, good times.
Good times.
Good times. Trzymajcie się. Hej, hej. Halo, miałem dylemat, piwo czy woda, ale niestety dzisiaj do czwartej trzeba posiedzieć, więc... Jak ja się cieszę, że tej krztusie... Czemu ty pojechałeś? Przecież to tylko miał jeździć, jak dźwignia będzie. Wydaje mi się, że to też nie jest aż tak wielki... Góra, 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 góra! O! Teraz właśnie sobie uświadomiłem, że jeżeli nie złapiemy tej kuli, to biada nam! Już byliśmy tak blisko. Trochę wiem po sobie, chociaż że praca nie jest taka zła, ale... No, to jak? Jak tak można? Czy my się wyrobimy? O! Dobra, puść to. Dawaj następną. Gdzie to jest? No nie miałeś już strzelać. Tu jest, okej. Jak to wyjdzie... A było tak pięknie. Czyli tutaj też się nie ma co spieszyć. No i dopiero teraz odpalać, tak? Bo nam zabrakło trochę czasu. No ale... Nie rozumiem tego Feniksa. No jest na chmurze, on jemu się jeszcze opada. Dobra, żyjesz! No! Panie Feniks, proszę mnie tutaj nie oszukiwać. No, a czemu on czasem tak przyspiesza tą strzałą? No ładuj! No, to cwaniactwo. No ale leć, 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 leć. No! Nie uwierzę w tę grę, tak? No, leci normalnie, widać, że jeszcze mu... Bo normalnie to bym użył... Znaczy normalnie. Użyłbym tych włóczni, Aresa czy co tam, żeby się podnieść. Ale nie, bo mu nagle brakuje sił, tak? Zaraz będziemy mieli rage quit. Dajesz Wow! Lecisz? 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 No. To sobie lecimy spokojnie. Weź tę moc. Oj, nie wiem, czy za szybko. Dobra, wziął moc. Teraz już nie popełnię tego błędu. Będzie Ares nawet. O nie, zabraknie na skrzydła. Kurczę, tego nie uwzględniłem. Nie rzucaj padem. No. Ach, kurczę. I teraz, żeby nie przyspieszył. Dobra.
O, chmura wznosząca. No skrzydeł. No już myślałem, że znowu nas oszukają. Ale gdzie w tą stronę? Nie wytrzymam skąd. Jeszcze chwila, zrobimy rage quita, ale dajmy jej chwilę. To jest pierwsza część wyzwania Afrodyty i to teoretycznie w czymś, co nam w grze idzie najlepiej, czyli latanie i strzelanie z łuku. Mhm, dobra, spadaj. No leć! No nie wierzę tego wariata. Spokojnie nerwuj się. Dzień dobry, dziękuję. No jak to się nie denerwować, jak on się w ogóle nie słucha? Jak to być spokojnym człowiekiem, zrelaksowanym? Że możesz zaczynać. Okej, transmituj na żywo. Dobra, mój błąd. YouTube ma ustawione teraz. Czyli tak, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Corle i nareszcie działa nasz Horizon Immortals Fenyx Rising. Jesteśmy w Horizon Immortals Fenyx Rising, dodatku Chiny, czy jak to tam się zwało. Padł. Co to jest? Odpowiadasz użytkownikowi, witam drogie czaty. Podsłuchują nas na Twitchu, czy jak? Damy go im. A ma... Mhm. To było świetne. A przecież my mamy, zapomniałem zupełnie o tym. Wzmocnienie. Oj, oj, oj! Oj! Tak to jest tu podchodzić do niego. Nie, to było bez sensu. To tak, kamień. Chodź, cyk. Tylko się nie rozwal o kolce. To nie tak miało wyglądać? Aha. Trochę źle. No to powtórka z rozrywki, jeżeli chodzi o zmieszczanie. Tego się bałem, że na tych kolcach one mogą się rozlecieć. A może jakby nie puszczać tego? Łap, łap! No łapać miałeś! Okej, mamy to. Dawać kulę w nagrodę. Jeszcze jeden kamień, serio? Może po prostu źle stanął. No nie, te kamienie już są dobre.
Jeszcze jeden kamień. O, nie, dobra, poszło. Dziękuję, gro. Dublaż najgorzej. Zaczyna się. Nie no, w Preju był fajnie ten dublaż nagrany. Co to jeszcze ktoś chce? Co to z tą muzyką? Tak włączaj, wyłączaj. Znaczy z premierą dopiero po przetłumaczeniu odcinka. Jest! O, chmureczko, ale ty jesteś paskudna. A, ale możemy skoczyć. Tyle dobrze. Czekaj, no łap się! A, on chyba nie ma siły, żeby się łapać. Wiele osób... Kurczę, no miło mi to słyszeć. Tylko że znowu teraz jest problem, że... Co? Czemu tu? O nie! Kula, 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 kula! Zabrakło mi... Zapomniałem, że tu jeszcze wytrzymałość do latania jest potrzebna. Ale może nie restartuję zadania, tylko będziemy mogli ich załatwić. No chyba restartuję, dziad. Chodź do nas doładować. O nie, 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 kula, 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 nie wierzę, no nie wierzę. Życie! Potkę, potkę! Lecimy, wow, zapomniałem, że mamy potki przecież na wytrzymałość, ale to by było najgorszy fail ze wszystkich, na ostatniej fali tak przegrać, ale zakładam, że okej, możemy kończyć. Tak, już nawet Vectra mówi, kończ pan, bo nie wytrzymamy tak długo. Wszystkimi siłami trzymamy, żeby ten live jeszcze jakoś dopchać do końca. Mam dobrej nocy. Jeszcze raz i dobrego dnia, jeżeli to powtórka. Grał z wami Corle, trzymajcie się. Hej, hej.